Więc nie próbuj zwodzić mnie, wiem, wszystko dawno jest grą. Czy tobie
Pierwszy tego roku turniej wsi gminy Strzegom odbył się we wsi Tomkowice. Do wspólnej zabawy stanęły sołectwa Tomkowice i Strzegom, wspierani przez licznie zgromadzonych mieszkańców. Turniej odbył się 24 czerwca na boisku sportowym w Tomkowicach. Do tej pory trzy podobne odbyły się w Strzegomiu. Współzawodnictwo wsi ma tu długą tradycję. Co roku spotykają się dwa sołectwa, by zwracając szczególną uwagę na dobrą zabawę, powalczyć o puchar.
Ja się bardzo cieszę przede wszystkim z jednego, że integrujemy się, że budujemy tą społeczność lokalną, nie tylko w problemach, ale także w radości, w sukcesach, takich czasami prozaicznych, ale razem. To ważne, że jesteśmy razem i bawimy się.
Tego dnia nie mówi się o problemach, z którymi zmagają się sołectwa. Tu liczy się uśmiech i odrobina rywalizacji, choć jak mówi sołtys Tomkowic, nie ma przegranych.
Tu nie ma ludzi przegranych, tu się mamy bawić, pogoda nam dopisuje, to jest nasze szczęście. Z drugiej strony mamy wspaniałych mieszkańców i jednej strony, i drugiej. Mamy się z tego cieszyć, wspólnie imprezować, wspólnie się bawić, integrować swoje siły, kwaśnej miny to jak najmniej, dużo wesołości, dużo radości.
Jest to fajna rzecz, są starsi, młodzi, są całe rodziny, jest piękna pogoda, słońce, no akurat dzisiaj nam rewelacyjnie to dopisała ta pogoda, nie? I gdzie mamy się spotykać? No wie pani, w rodzinie, w domu to jest jednak już cała zima jest w domu, a tak jest teraz piękny czas, żeby po prostu wyjść do ludzi, porozmawiać, spotkać się, dzieci mają zajęcia jakieś tam tutaj dmuchane, po prostu jakieś tam zabawy, także jest to dobry sposób na spędzenie czasu.
Zabawa przede wszystkim. Dziś zaczynamy piłką nożną, bo jest boisko do tego, ale widzę, krowa przygotowana stoi do dojenia. W zeszłym roku była koza, ciasta, bigosiki, różne sztafety, wyścigi. Wszystko w formie zabawy. Czasami nic się nie zgadza w tym wszystkim, ale ważna jest zabawa.
To, jakie owoce przynosi integracja mieszkańców środowisk wiejskich, pokazuje choćby Stowarzyszenie Mieszkańców Wsi Tomkowice, które powstało, by pozyskiwać środki finansowe dla dobra całej społeczności.
Dwa najważniejsze nasze osiągnięcia, które zostały już zrealizowane, to jest zakup zmywarki w naszej świetlicy wiejskiej w Tomkowicach, gdzie pozyskaliśmy właśnie środki z Lidera, a także zakup stołów, ław cateringowych oraz patelni elektrycznej, na które też środki pozyskaliśmy z Lidera. Mniejsze projekty, które są pozyskiwane z realizacji ofert, są przeznaczane głównie na takie cele kulturalne w naszej miejscowości. Są organizowane z tego właśnie, jest organizowany z tego Dzień Dziecka, Dzień Kobiet, organizowane są różne Wyjazdy edukacyjne dla naszych dzieci.
Tomkowice no, mają swoje walory. Walory może nie tak turystyczne, ale tej miłej atmosfery, gościnności, bo to jest nie tylko tradycją Polaków, a szczególnie mieszkańców tej miejscowości.
Cieszymy się z tego, że jest taka grupa osób, która po prostu chce się angażować w to, żeby po prostu żyło nam się lepiej. Także naprawdę cieszymy się z tego, co robimy i oby tak dalej. Oby po prostu starczyło nam siły jeszcze na długie, długie lata.
Atrakcje zaplanowane podczas turnieju rozpoczęły się meczem piłki nożnej między sołectwem Tomkowice i Strzegom. Zakończył się on wynikiem 2-8.
Mecz może nie przyjaźni, bo drobne kontuzje świadczą o tym, że każdy podchodzi do tego poważnie, ale myślę, że nie na tyle poważnie, żeby się tym nie bawić. Także najważniejsza jest zabawa i tak to też się stało. Tutaj grają chłopaki, którzy gdzieś tam wcześniej grali w klubach trochę zawodowo, ale tak mówiąc uczciwie, to też i w Tomkowicach było paru fajnych chłopaków, także widać, że jakaś ta ogłada jest. Być może euro powoduje, że wszyscy znają się na piłce i chętniej w tej grze uczestniczą. Myślę, że i w jednej, i w drugiej drużynie było paru fajnych chłopaków, którzy pomimo wieku, bo zdecydowanie jak widać tutaj na szywce ze Strzegomia była zdecydowana grupa Old Boy i to widać, że jeszcze tą piłkę czują.
Mecz był wspaniały, daliśmy z siebie wszystko. Nie było tu u nas drużyna taka, która gra w lidze, więc zbieranina z wioski. Uważam, że przeciwnik był godny. To były oldboye z AKS-u, więc uważam, że na tyle, na ile mogliśmy, to się postaraliśmy. Wynik w sumie nie był ważny, no chociaż chcieliśmy wygrać, nie? Rywalizacja oczywiście była, bo jak to wiadomo, na każdej wiosce wieś by chciała dorównać miastu. No nie udało się, trudno, byli lepsi.
Ochotnicza Straż Pożarna przygotowała także na ten dzień inne niespodzianki.
Mieliśmy w planach odpalenie tam takiego snopka słomy. Mamy bryczkę, która jest no, zabytkiem z 1800 chyba 40 któregoś roku. Jest sprawna, podaje wodę. Główny cel tego pokazu będzie to, że taki zabytek jest u nas, funkcjonuje, jest sprawny, służy temu, żeby młodzież przyciągać do straży pożarnej.
W oczekiwaniu na kolejne zmagania na plenerowej scenie zaprezentowały się dzieci i młodzież ze świetlicy osiedlowej Graby w Strzegomiu.
I wszyscy rączki w górę i pomagamy najmłodszym.
For Africa.
Konkurencja, która wzbudziła wiele śmiechu, polegała na dojeniu krowy na czas. Każdy z członków drużyn poszczególnych sołectw miał 20 sekund na napełnienie wiadra jak największą ilością mleka. Ilu zawodników, tyle technik. Zarówno panie, jak i panowie dali z siebie wszystko.
2 sekundy, 1, stop. Koniec. Wszyscy naraz przyszli. Ależ rewelacja. Jeżeli tak by były krowy dojone, to od razu śmietana była i masło. Leci do wiaderka, za wiaderka, za wiaderka, za wiaderką. Świetnie. I coraz mocniejszy uścisk. Ale świetnie, Bogusia, Bogusia. Profesjonalne podejście do dojenia i do krowy. Świetnie. Panowie mają swoją technikę. Zwróćcie Państwo uwagę, że stopy mają pod wiaderkiem. Mają stopy pod wiaderkiem i teraz pani
Skąd ona ma tyle mleka, to cholera rekordzistka.
A mówiliśmy, że to
Stop!
O la la! 1200. Więcej chyba. 1250.
Za wysiłki nagrodzono pucharami obie wsie, czym udowodniono, że jak wspomniano wielokrotnie, liczy się przede wszystkim dobra zabawa.